Trzeszcząca różdżka wróżki Józefiny.
Poza tym grzegżółki, zagnieżdżone w drzewach odrażające nietoperze czy żeberka bakłażana były wyzwaniem dla tych, którzy zawalczyli o złote pióro prezydenta miasta Kutno w konkursie ortograficznym.
Odbywa się on od roku dwa tysiące trzecim dwa tysiące czwartym. E, Odbywa się w naszej szkole i e, z naszej szkoły już od dwóch lat e, uczestnicy e, nie wywalczyli złotego pióra, dlatego mamy nadzieję, że w tym roku nam się uda.
Te ortograficzne potyczki odbyły się w gimnazjum numer dwa. Była to już trzynasta edycja. dwunastego lutego odbyły się eliminacje.
Ten konkurs to świetna okazja, żeby sprawdzić swoje umiejętności językowe, ponieważ znajomość języka polskiego jest bardzo ważna. Powinniśmy umieć poprawnie się wypowiadać, nie popełniać błędów, bo myślę, że język ojczysty to ten język, na który powinniśmy kłaść największy nacisk. I ten konkurs pozwala nam w miłej atmosferze i z fajną motywacją, jaką są nagrody, sprawdzić się.
Sprawdzali się i ci, którzy w podobnych konkursach już brali udział, jak i ci, którzy debiutowali. Jedni przygotowywali się dłużej, inni krócej.
Moje przygotowania jakoś zbytnio zaplanowane nie były. Jedyne co to czytam książki, ale to jak zwykle. Myślę, że samo czytanie książek już wystarcza, bo zawsze poznajemy jakoś słownictwo i wzrokowo zapamiętujemy pewne słowa lub reguły.
Cóż z tego, że pracuję jak mrówka, korzystam z różnorakich poradników.
Czytałam również słownik ortograficzny, uczyłam się zasad i jakichś trudnych słów.
Mhm. Czy spodziewasz się trudnego zadania?
Tak, raczej tak.
Czarodziejka ze smutkiem opadła na łóżko przykryte purpurową narzutą i pogrążyła się w roztrząsaniu swoich niepowodzeń.
Codziennie ćwiczyłam, czytałam słownik ortograficzny i pisałam różne dyktanda.
A powiedz mi, czy jest jakiś wyraz, który sprawia ci trudności do tej pory?
Chyba raczej nie ma takiego.
Nagrodą w konkursie były rzecz jasna złote pióra, a także bon na zakupy w Empiku. Wyniki podamy już wkrótce.